No i co, niedziela jest bardzo dobra na produkcję, kurwa, naturalnego testosteronu. Tak, moi drodzy. Dlatego napierdalam trening oporowy na nogi, kurwa. Później, kurwa, moi drodzy, panie i panowie, wszystko stoi, co ma stać, kurwa. Bo jest naturalnie wszystko pięknie w organizmie. Dojechane tak, jak ma być, kurwa. Natural. Pamiętajcie, kurwa. Drogi na skróty wiemy, jak się kończą, kurwa. Kaput, kurwa, wszystko. A tu jest wszystko jak należy, kurwa. A pięć dych, kurwa, już lada chwila. Ale kurwa, a końca nie widać. Bo się leci, kurwa, z głową. No. Nie zawsze było z głową, nie mówię o ćwiczeniach. Tylko w innych aspektach życia. Kurwa, znów się rozgadałem, kurwa. Miała być stories, kurwa. Będzie rolka z tego, kurwa. No. Lecisz, kurwa. W tą niedzielę leć, kurwa, i nie pierdol, kurwa. Oj Boże, kurwa, te wytłumaczenia. Ciągle gadanie w głowie, kurwa. A po co? I te, kurwa, przyjaciółki, koleżanki, co pierdolą. A na chuj się będziesz męczyć, kurwa. Olać to, kurwa, i tak wszyscy umrą. Albo te chłopy, kurwa. Kolega pił całe życie, dziadek pił, to ja też będę pił. Żył długo. Ten, co nie pił, fiknął wcześniej. Powodzenia z takimi tłumaczeniami. Lecicie, kurwa, na zdrowo.